Dzień dobry, Julia Lis. Dziś mamy wtorek. Zapraszam Państwa na wydarzenia Telewizji Zabrze.
Podczas poniedziałkowej sesji Rady Miasta Zabrze przyjęta została uchwała intencyjna w sprawie prywatyzacji Górnika Zabrze.
Za chwilę poproszę, żebyście Państwo byli uprzejmi procedować uchwałę intencyjną dla właśnie podjęcia prywatyzacji klubu Górnika Zabrze.
Przedstawiliśmy Radzie Miasta uchwałę intencyjną zmierzającą do pozyskania inwestora dla Górnika Zabrze. To bardzo ważne decyzje. To decyzje, które często słyszymy z ust radnych, to, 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 to właśnie namawianie z, ze strony kibiców. To są bardzo, bardzo odpowiedzialne kroki, to są bardzo ważne kroki. Stąd pozwoliłam sobie przedstawić Radzie Miasta uchwałę intencyjną, która pokazuje, że tak, że wszyscy idziemy w tą samą stronę, że podejmujemy działania, które zmierzają do tego, że inwestor, który będzie chciał zainwestować w Górnika i zadba o jego rozwój, będzie mógł takie działania podjąć na konkretnej ścieżce i w konkretnym tempie. Stąd bierzemy współodpowiedzialność, a miasto realizuje kolejne zadania, które wynikają z procesu prywatyzacji.
Miłośnicy pływania po raz kolejny mieli okazję sprawdzić swoje umiejętności. Okazją do tego były odbywające się w naszym mieście zawody o Puchar Zabrza w pływaniu. Co daje Wam pływanie?
No dużo energii i to jest jakby fajny sport i to jest fajne jakby.
Po prostu fajne jest i sprawia nam frajdę.
Dzisiejsze zawody to już trzecie zawody z cyklu Pucharu Zabrza w pływaniu i w tamtym roku i dwa lata temu były organizowane przez Stowarzyszenie Aktywne Zabrze i cieszymy się, że w tym roku również uda nam się te zawody zrealizować. Uczestników mamy ponad dwieście siedem kategorii, od przedszkolaka, który będzie tutaj pływał z makaronem, do najstarszego, najszybszego zabrzanina i naj, najlepszej zabrzanki, która dzisiaj wystąpi właśnie w Pucharze Zabrza w pływaniu. To jest najlepsza dyscyplina dla wszystkich. Odciąża kręgosłup, ma bardzo duże znaczenie zdrowotne dla naszego organizmu. W Zabrzu pływanie jest bardzo popularne, co widać tutaj na zajęciach pływania, ale również w szkołach są realizowane zajęcia z pływania. No i popołudniami ten basen tętni życiem, jest naprawdę oblegany.
Jeśli chodzi o same zainteresowanie, to mogę tutaj powiedzieć tylko tyle, że patrząc po ostatnich eventach i zawodach, które są organizowane na naszym obiekcie, można w zupełności powiedzieć, że stajemy się pływacką stolicą Śląska, ponieważ w kolejnym tygodniu są kolejne zawody i tak naprawdę do końca roku co weekend mamy zaplanowane i zawody, i eventy dla mieszkańców Zabrza.
Bardzo się cieszę, że w ogóle przyszło aż tylu uczestników i że miasto żyje sportem. Tak naprawdę Zabrze stoi też pływaniem, bo zauważmy, ile działa szkółek pływackich, jak również klas sportowych. Cieszę się bardzo, że to już się odbywa po raz trzeci i tak e, tyle osób bierze w tych zawodach udział, od najmniejszych dzieci aż po osoby starsze. I jest to y, inicjatywa, którą warto wspierać i w której warto uczestniczyć dla rozwoju, dla poprawy zdrowia i dla promocji sportu w naszym mieście.
Jestem pod dużym wrażeniem przede wszystkim organizacji, bo to wszystko pięknie wygląda, ale to ktoś musi zorganizować. Tym razem akurat Aktywne Zabrze, które aktywność poszerza nieprawdopodobnie. To już dwadzieścia dyscyplin sportowych. Nie ma dyscypliny sportu, która właśnie nie jest uprawiana w tym zespole Aktywnego Zabrza. Ogromna organizacja, ogromna wiedza. Tak więc jestem przeogromnie wdzięczna, ale przede wszystkim gratuluję młodym sportowcom, całym rodzinom, które dziś przecież będą razem pływały. Zabrze sportem stoi, a jak coś robimy, to robimy na dobrym poziomie.
No i jak poszło ci?
E, bardzo dobrze i myślę, że to jest jeden z moich takich rekordów, bo e, już długo pływam na zawodach, ale to był chyba mój taki rekord życiowy.
A jak byś zachęciła osoby, które jeszcze zastanawiają się nad rozpoczęciem przygody z pływaniem?
Myślę, że bardzo e, fajne jest pływactwo, bo można i się bawić, i trenować. I można bardzo dużo się nauczyć, i można też się nauczyć dyscypliny.
Małżeństwa z długoletnim stażem świętowały swoje jubileusze w Urzędzie Stanu Cywilnego w Zabrzu.
Świętujemy pięćdziesiątą rocznicę ślubu, czyli tak zwane złote wesele.
Recepta <laughs> jest dla każdego inna. Poznaliśmy się dosyć wcześniej, prawda, przed ślubem, bo jeszcze pływaliśmy w klubie razem kiedyś.
Także wspólne zainteresowania, jeżeli są w małżeństwie, to też jest bardzo ważne.
Wspólne zainteresowania.
Wzajemny szacunek, zrozumieć jeden drugiego. Zrozumieć jeden drugiego, a nie za dużo się nie kłócić, ustępować, bo niekiedy trzeba ustąpić, ale się za dużo nie kłócić.
Żeby się kochali i wzajemnie szanowali.
Miłość, wierność, uczciwość małżeństwom, prawdomówność, dogadywanie się, wybaczania się. To jest najważniejsze w życiu, ale najważniejsza jest miłość, miłość i miłość. Małżeństwo to dla nas wielka sprawa. To są nasze dzieci, nasze wnuki. To jest wspaniały okres naszego życia i życzymy, żeby każdy miał taki wspaniały okres, jak myśmy mieli.
Przepiękna uroczystość. Spotkania odbywają się w miarę regularnie i może gdzieś tam grozi taka pokusa, nie wiem, pewnej rutyny, no bo znowu dziesięć czy, czy, czy osiem par, znowu następne pary, następne. Każda z tych osób, każda z tych par to jest konkretna historia życia. To jest pięćdziesiąt, może rzeczywiście nawet sześćdziesiąt czy sześćdziesiąt pięć lat życia, e, wspólnej przygody, czasami trudnych doświadczeń, czasami pięknych. I o tym trzeba pamiętać. Te osoby czekały tyle lat na takie spotkanie. Dla nich to jest jedno, jedyne, niepowtarzalne.
W Zabrzu bardzo cenimy sobie piękne jubileusze naszych seniorów i te pięćdziesięciolecia, i te sześćdziesięciolecia, i sześćdziesiąt pięć nawet. Z wdzięcznością patrzymy właśnie na naszych dostojnych Zabrzan, którzy poznali się dopiero co, dziś świętują swoje piękne jubileusze, ale to co najważniejsze, pokazują jak drogowskazy kierunki, którymi warto podążać.
W sali kameralnej Teatru Nowego w Zabrzu odbyła się promocja antologii wierszy Patrzymy, gdzie pali się światło oraz prezentacja nowej twórczości poetów piszących w ramach Warsztatowni Literackiej. Spotkaniu towarzyszyła wystawa malarstwa Beaty Hoffman.
Warsztatownia Literacka to jest takie miejsce, w którym spotykają się osoby piszące, nie tylko poezję, też fragmenty prozy. Jeszcze do niedawna, to znaczy dziesięć lat temu, nie było takiego miejsca w Zabrzu, w którym mogliby się spotkać, rozwijać swoją twórczość, doskonalić. I Towarzystwo Artystyczne Teart razem z panem Czesławem Zdechlikiewiczem, panią Marią Popławską postanowili coś z tym zrobić i założyli właśnie warsztatownię literacką. I trwa ona już dziesięć lat. Dzisiaj mamy taki jubileusz. Mamy na swoim koncie wiele publikacji.
Dla uczestników warsztatownia.
Jest spełnieniem mojego tajemnego życia, które do tej pory było w szufladzie. To znaczy pisałam do szuflady wiersze lata całe I wstydziłam się y, pokazać je światu, czy w ogóle słuchaczom jakimkolwiek, nawet rodzinie. A w warsztatowni, gdy przyszłam, ośmieliłam się i uczyłam się, jak pisać naprawdę. Mimo że jestem polonistką, to wcale nie znaczyło, że ja umiem pisać wiersze. Ale potem się okazało, że trochę umiem.
Cieszę się, że mogę w tym uczestniczyć. Sprawia mi to ogromną frajdę. Poza tym nauczyłam się tam wiele, bo to jest warsztatownia. Tam człowiek kształtuje warsztat, słucha mądrzejszych, uczy się, także świetna, świetna sprawa. Piszę swoje wiersze i przez kilka ostatnich lat zajmuję się tłumaczeniami poezji Emily Dickinson. No i sprawdzam się w tym temacie.
Wyciągnęła przed siebie ręce, rozłożyła na boki, jak liche żerdzie, na których rozwieszono pranie, i wyznaczyła nimi granice posiadania, ale nie widzenia. Palce patrzyły znacznie dalej, wyprzedzały oczy.
Na warsztatowni literackiej przychodzą ludzie z tym, co ich gdzieś w środku poruszyło, zabolało. I tam nie mówimy, kto pełni jakieś funkcje. Tam są ludzie. Tylko i wyłącznie ludzie. I nie patrzymy na to, co ktoś napisze przez pryzmat tego, jaką funkcję on wypełnia. I czy on ma wiele funkcji, czy ma tylko jedną. My patrzymy na człowieka. I to spotkanie z drugim człowiekiem to jest jedno wielkie zadziwienie i zachwyt, dlatego że my ciągle spotykamy się z ludźmi, których teoretycznie znamy, ale nagle okazuje się, że poruszyło ich coś, o czym my byśmy nie pomyśleli, że to może być poruszające.
Ja pokazuję coś dla oka, ale usłyszymy też coś wspaniałego dla ucha i, yy, i dla duszy, można powiedzieć, czyli literaturę, którą teraz tutaj przedstawią nasi znajomi i goście.
Skąd pani czerpie inspirację?
Najczęściej to są podróże, uwielbiam przyrodę, plenery, no i emocje oczywiście, które są w środku, zawsze podpowiadają, co ma być na tym obrazie i w jaki sposób to ująć.
To już po raz dziesiąty spotykamy się na warsztatowni literackiej, żeby podziwiać tych twórców, tych artystów, którzy tak pięknie przelewają swoje myśli na papier. A to jest niezwykle ważne, żeby przemawiać słowem czystym, pięknym, który jak piękna symfonia daje nam możliwość zobaczenia wnętrza duszy, bo oni się otwierają przed nami i pokazują nam całe piękno, a to piękno jest wyrażone w wierszach.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.